Hej, witajcie, witajcie, witajcie. Widzę, że ta seria cieszy się coraz większą popularnością, także będziemy szli w tym kierunku. Bardzo jestem e, szczęśliwy, że tak to wygląda. E, kolejną papryką, jaką dzisiaj będę testował, to jest papryka, która się nazywa Black Gem. Tak ona wygląda. Bardzo fajna, ale jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć na temat właśnie tej papryki, to zapraszam Was na ten odcinek. Tak jak wspominałem, dzisiejszą papryką, którą będziemy sprawdzali, to jest papryka Black Gems. To jest papryka, którą sprowadziłem sobie z Włoch. Taka dosyć malutka, wielkości mniej więcej paznokcia w kciuku, może tak porównam. Dorasta do dwóch, dwóch i pół, w porywach do trzech centymetrów wielkości. Rośnie na krzakach, które dorastają do półtora metra. Można je zimować, ale z różnym skutkiem. Lepiej jest wysiewać według mnie co roku nowe. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć o tej papryce? Jest naprawdę bardzo plenna w porównaniu do Chupetino mniej więcej tak samo, czyli po prostu gałęzie w moich krzakach są obwieszone tymi owocami. Ale tutaj co, co chcę Wam pokazać, to zobaczcie sobie tutaj, o, zobaczcie, jak wy-, wygląda nasada szypułki. Jest troszeczkę podobna do bubblegumów. Chyba że tylko ja widzę, widzę to podobieństwo. Papryczka sama w sobie jest dosyć mała. Ja urwę jej ten ogonek. I jak zwykle rozcinamy i sprawdzamy, co ma w środku. Rozcinamy. Ojoj! Co to? Zobaczcie, jaka ona jest nafaszerowana nasionami. To jest aż niemożliwe. Po prostu tnę i tnę same nasiona. W środku nie ma pustej przestrzeni. A ta papryka była wybarwiona już yy, prawie dwa tygodnie temu. Także wyciągamy i sprawdzamy, co ona tutaj w środku kryje. Tym moim e, niefortunnym cięciem Zniszczyłem większość nasion, no ale trudno, tak bywa. Ja nie mogłem się tego spodziewać, że taka będzie napakowana. Po prostu jakaś chyba na sterydach jest. Ścianka samej papryki, z tego co widzę, jest bardzo cienka, ale to strasznie cienka. Tutaj powyrzucam jeszcze resztki. O. Zobaczcie, to jest z połówki. Wyciągniemy jeszcze drugą połówkę. Nie, tutaj bez aluzji, nie wyciągamy żadnych, wiecie, flaszeczek. Tylko wyciągamy nasiona z drugiej połówki tego małego owocu. Ja, szczerze powiedziawszy, jestem mega zaskoczony ilością nasion, która jest w środku. Pomijając to, że większość z nich przekroiłem na pół, no ale zobaczcie, ile tego jest w porównaniu do tego owocu. Ile mamy nasion, to jest aż po prostu niemożliwe. Ścianka samej papryki, jak mi się wyostrzy, to będzie to widać, o, jest bardzo cienka. A jaka jest w smaku? Podobno ma osiągać do trzydziestu tysięcy skowili. Ale to się zaraz okaże po tym, jak spróbujemy. Najpierw zobaczymy, jakie ona ma, bo sprawdzimy, nie zobaczymy, tylko sprawdzimy, jaki ma aromat. Zapach ma jak zwykła papryka, szczerze powiedziawszy. Ja jakbym sobie kupił zwykłą paprykę w markecie. Taki trawiasty. Trawiasty i bez szału. Żadnych nut tutaj nie czuję w sumie. Tylko no, trawę. No, taką zwykłą trawę. Mimo że to jest w pełni dojrzały owoc. <coughs> Powiem wam tak. Eee, w tym momencie poczułem się, jakbym e, zerwał po prostu jakąś taką obsikaną przez dziwne zwierzęta trawę spod bloku, e, włożyłem sobie do ust i zjadł. Tylko podejrzewam, że, że tak to smakuje. E, w, za, w wyglądzie i ogólnie krzaki ładne, fioletowe liście, fioletowe łodygi, e, piękne, e, piękne owoce. E, Ale smaku to to nie ma. Ostrość na poziomie jalapeno. Fakt, że ma sporo nasion i jako ozdobna może wyglądać bardzo ładnie, ale zapach trawiasty, a smak trawiasty, który wpada w cholernie gorzki i tak naprawdę szczerze nie polecam wam tej papryki. Jeżeli chcecie mieć tylko i wyłącznie po to, żeby ładnie wyglądała, to ok, to, to się zgodzę, e, bardzo fajnie. W pięciolitrowych donicach sobie może rosnąć na parapecie, bardzo ładnie wyglądać. E, w uprawie to jest tak, wrzucacie nasiona, po prostu hop, e, podlewacie i ona sobie rośnie, nie ma jakichś tam większych wymagań. Ale jeżeli chodzi, jeżeli szukacie papryki, która będzie miała smak i ostrość i aromat, to to nie będzie to. Ehm, szczerze, ja się czuję rozczarowany i nie będę wam tego polecał, chyba że tak jak powiedziałem, pod kątem wizualnym, jeżeli komuś to po prostu ma oko cieszyć. A tak to yy, szczerze powiedziawszy nie. Ja też raczej więcej już wysadzać nie będę, chyba że tylko i wyłącznie dla nasion, ale podejrzewam, że raczej nie będziemy wielkiego wzięcia po tym filmie. Także strzeliłem sobie troszeczkę w kolano, no ale trudno. E, robię dla Was rzetelną recenzję i tutaj nie chcę nikogo oszukiwać, nie chcę robić żadnych ściem. E, wiadomo, że jeżeli ktoś będzie chciał sobie ją zamówić, to, to jak najbardziej, jak najbardziej ok, ale smaku, aromatu nie ma żadnego. Jeżeli podobał Wam się ten film, oczywiście pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę. Dla tych, którzy są nowi, pod tym filmem jest przycisk subskrybuj. Możecie śledzić mój kanał i mieć na bieżąco informacje o nowych filmach. Ci, którzy chcą mnie wspierać i podoba im się to, jak się rozwijam, oczywiście macie też obok przycisku subskrybuj, jest przycisk wesprzyj, tam się dowiecie więcej informacji na temat możliwości wsparcia i co ja Wam oferuję za to. Eee, chyba na dzisiaj to już tyle, także ja Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!